Pierwsze miasto w Polsce zawiesza komunikację miejską ze względu na pandemię koronawirusa. W innych częściach kraju wprowadzono radykalne zmiany dotyczące transportu publicznego. We wszystkich dużych miastach wojewódzkich nastąpiły radykalne zmiany w komunikacji miejskiej. Kilka dni temu podmioty odpowiedzialne za transport publiczny ogłaszały zmiany w jego funkcjonowaniu. Kierowcy są zobowiązani do automatycznego otwierania drzwi pasażerom i zatrzymywania się na wszystkich dostępnych przystankach. Od wczoraj wprowadzono też specjalne wydzielone strefy dla kierowców w Kielcach, Łodzi, Krakowie i we Wrocławiu. Dodatkowo zablokowane są przednie drzwi pojazdów i nie można kupować biletów bezpośrednio u kierowcy. Chodzi też o ograniczenie ryzyka zarażenia koronawirusem kierowców MPK. Dodatkowo wszystkie pojazdy podlegają dezynfekcji i czyszczeniu o wiele częściej niż w normalnych warunkach. To może Cię zainteresować, 9-latek, który na kładzie wjechał pod auto, zmarł. Lekarze robili, co mogli. Pierwszym miastem, które zrezygnowało całkowicie z usług miejskich środków transportu na czas nieokreślony jest Bolesławiec. Jest to mała gmina wiejska w województwie dolnośląskim. Włodarze miasta postanowili, że zawieszenie usług transportowych pomoże w walce z koronawirusem i zmniejszy ryzyko zachorowania na terenie miasta. W tym samym dniu na stronie miasta Bolesławiec ogłoszono także zakup dwóch nowych autobusów elektrycznych, będących ekologiczną alternatywą dla obecnej generacji pojazdów komunikacji miejskiej. Nie zostaną one zapewne włączone do czynnej pracy, póki nie zakończy się okres zawieszenia komunikacji miejskiej.